Analiza indeksów. Witam 25 września. Tak naprawdę w kontekście omawianych tutaj walorów dzisiejszy komentarz można by było zatytułować ponad istotnymi zaporami popytowymi. Warto bowiem zwrócić uwagę, że w przypadku WIG-20 notowania indeksu przebiegają w tej chwili ponad stosunkowo ważnym wsparciem 2455, 2460. Podobna sytuacja na kontraktach. Tutaj rolę kluczowej zapory popytowej odgrywa węzeł 2470, 74. W kontekście DAX-a z kolei test strefy i obrona 9505, 9515. No i dość skutecznie działające w tej chwili wsparcie na S&P 1975-78. Jak widać, dokładnie w tym rejonie wczoraj popyt zaatakował, no a efektem tego jest ten duży biały korpus świecy. Jeśli chodzi natomiast o opory, to i zapory, czy też ogólnie zapory podażowe na omawianych tutaj walorach, to w przypadku WIG-20 na pewno zwracałbym w tej chwili uwagę na lokalną strefę 2516-21, posiadającą dodatkowe wzmocnienie w postaci przełamanej wcześniej linii kanału trendowego, która w tej chwili może na zasadzie zmiany biegunów przeobrazić się w opór. Wydaje się, że zanegowanie właśnie tego oporu mogłoby doprowadzić do tego, że indeks powróciłby po prostu w okolice poprzedniego szczytu, tym samym węzła podażowego 2552,57. Dopiero zanegowanie tej strefy wygenerowałoby sygnał kontynuacji ruchu wzrostowego, a negatywne wskazanie, o czym wspominałem przed momentem, to przełamanie strefy 2455-2460. Na kontraktach z kolei negatywny sygnał wiązałby się z przełamaniem węzła 2470-74. W tej chwili natomiast doszło do przełamania lokalnego oporu 2511-14. Widać, że ta strefa dokładnie w tym momencie pełni rolę wsparcia. Jeśli taka sytuacja się utrzyma, to będzie to zapowiedź kontynuacji ruchu z możliwością przetestowania strefy 2527-32. No i tutaj należy spodziewać się wzrostu aktywności podaży, a jeśli takie oczekiwania nie znalazły potwierdzenia w realnym handlu i dodatkowo doszłoby do przełamania tej niebieskiej median line, wydaje się, że kontrakty powinny wówczas powrócić właśnie do strefy 2552-56. Taki pierwszy niepokojący sygnał to dzisiejsze zamknięcie poniżej poziomu 2511, bowiem w takiej sytuacji nie można wykluczyć, że na wykresie ukształtowałaby się ostatecznie prowzrostowa formacja X, A, B, C, D z projekcjami wypadającymi właśnie tutaj w okolicy przedziału 2470-74.
Indeks DAX został omówiony w kontekście wsparć. Jeśli chodzi o opór, najbliższy opór to bardzo podobna sytuacja jak na WIG-u 20 i na kontraktach. Tutaj zwróciłbym uwagę na konstrukcyjnie podobny obszar oporu 9755, 9780. Również strefa posiada wzmocnienie w postaci linii zielonej i czerwonej median line. Z kolei na indeksie S&P cały czas aktualną zaporą podażową pozostaje ten szeroki korytarz cenowy 2002-2015. Jego zanegowanie najlepiej w połączeniu właśnie z tą czerwoną median line wygenerowałoby sygnał kontynuacji ruchu wzrostowego. O czym już wiemy, pierwsze negatywne wskazanie to przełamanie wybronionej wczoraj strefy wsparcia 75-78. Dziękuję bardzo.